Także witam was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku ze serii P R G. Właśnie, dlaczego ta seria teraz się nazywa P R G? Otóż dlatego, że zmieniłem jej nazwę z Rodzinne Gospodarstwo, które było pisane całe, na taki skrót P R G, co oznacza będzie Polskie Rodzinne Gospodarstwo. Myślę, że wam się teraz ta seria jeszcze bardziej spodoba. Jest to odcinek chyba dwudziesty szósty. dwudziesty szósty odcinek z tej seryjki. <clears throat> Niedługo do trzydziestu odcinków dobijemy. Na początku zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, będzie mi miło. A dzisiaj będziemy siać jęczmień. Jęczmień tam koło domu. No i wpadnijcie na social media, obserwujcie mnie, zapraszam, bo tam też wrzucam trochę odcinków. Znaczy no trochę się, tam najbardziej się udzielam po prostu na social mediach, niż, bo tutaj odcinki są, ale tam też się udzielam na resztach social media, na przykład na Instagramie, na Facebooku, na jakichś grupkach moich tam co potworzyłem dla was, tak, też tego. Ogólnie ten kierowca tu dalej jest, no bo ja wszystkie te dla was odcinki nagrywam w tym samym dniu, co odbierałem ten siewnik. Mamy godzinę trzynastą, a ja się wyrobiłem prawie ze wszystkimi siewami. Praktycznie. Tu sobie zasiejemy jęczmionkę, będzie elegancko. Jęczmień, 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 będzie elegancko. No i nagrałem dla was odcinek, wy to oglądacie w niedzielę. W poniedziałek jutro macie, no właśnie, to szkoła znów. No ten tydzień szkołą się zaczął od wtorku. Eee, jutro macie szkołę, jak wy to oglądacie, czy jutro w nie, czyli w niedzielę. Ja to nagrałem w piątek już dla was. Także no ja dopiero do szkoły będę szedł, no za dwa dni. No ale muszę iść, naprawdę, teraz to muszę iść, w poniedziałek muszę iść, w... Teraz cały tydzień będę w sumie w szkole. No bo dawno już nie chodzi, nie, ja nie, ja chyba przed świętami, ja teraz nie byłem w ogóle teraz w szkole. Bo zmienię sobie wolne, bo trochę chory, tu to, wiecie. Człowieka też choroby dopadają. Kurwa, ale śnieżyca biało się zrobiła na dworze. Pada i pada, kurwa. Nie mógłby ten śnieg pójść w ogóle, widzowie. No ale ja zawsze jakiś ten klimat tej zimy, chociaż tego klimatu zimy to chyba już nikt nie czuje, bo te zimy to są takie, że ten śnieg jest trochę i później znika. Ale co poradzić? Ogólnie widzowie. Eee, no i co, to tak to wszystko przebiega, no właśnie widzicie widzowie. Tutaj siewy trzeba dokończyć. Co tu jeszcze będzie trzeba zrobić widzowie? Nie pamiętam.
Nie pamiętam, co jeszcze miałem tu porobić na tej serii. Miałem tu na pewno te siewy już dawno skończyć na live'ie, no ale live się nie udał, no i co ja miałem zrobić? Opuszczamy i rura. Rura musi jebać. Robimy miniaturkę, żeby nie było. Dobra, miniaturka zrobiona, żeby nie było. No i my sobie będziemy dalej siać tutaj, bo oczywiście dobrze ja sieję. Było dobrze, płonie. Sykalafon. <laughs> No. Bo tu pługiem byłoby można wjechać w sumie to zrobić, aby tylko tu przyjechaliśmy chyba talerzówką. Ta, talerzówką. Przejechałem tylko i tyle. Sikamalakofon, sikamalakofon, simakalakofon, sikamalakofon. Nie wiem, czy dzisiaj to skończymy. Ale nagrywam z tego, co na tę serię mam po prostu, bo nic innego tutaj wam nie nagram, bo tu nic innego dla was nie można teraz nagrać, bo tylko te siewy teraz skończyć. No i koniec tutaj jest takich prac przedzimowych, można powiedzieć już. Mało. No bo teraz zostaną tylko ziemniaki, kukurydza jeszcze i tyle. No. A to już niebawem w odcinkach, nie? Bo trzeba robotę najpierw skończyć i widzowie zaś dopiero się można brać za kolejną, nie? Mm, też chciałbym w sumie, nie wiem, czy na kolejnym odcinku Ursus nie pójdzie właśnie do remontu, nie wiem właśnie, czy nie pójdzie. By poszedł, by był już spokój. Do kukurydzy to jeszcze trochę zostało. To tak jeszcze miesiąc został, to akurat by mechanik go przez miesiąc zrobił. To by już byłby na odwóz w sumie, Ursus. No nie wiem, zobaczymy ogólnie. No chciałbym, żeby on jednak miał ten remont zrobiony, no bo widzowie, on, on tak jakoś się dziwnie chłodzi, wiecie. Dużo pali, po prostu paliwa. Dawka pewnie jest za bardzo ustawiona, znając życie, czy coś takiego, albo gdzieś już te ucieka to paliwo gdzieś. No bo jak pamiętam, Ursusa wstawiłem do garażu na, na, na jedną noc, to była plama paliwa pod nim.
No, także ja tam to jakoś spróbowałem naprawić. To bym znowu wstawił, no to bynajmniej to samo by było. Raz była plama oleju pod nim. Także on potrzebuje kapitalki teraz, nie? Kapitalka i rurę, nie? Będzie, będzie jak nówka. Także chyba tylko tego potrzebuję, no i będzie dobrze, no. Widzowie, wy się nie martwcie, Ursus będzie chodził jeszcze. Co go nie zabije, to go wzmocni. Trudno, będzie porozkręcane całe, no ale... No trzeba tak niestety, trzeba. Będzie trzeba go rozebrać całego, powyczyszczać ten brud, ten, ten cały olej, to wszystko. Na początku to podstawa to umyć go solidnie w jakiejś chemii po prostu i tyle, to najważniejsze będzie. Później wiadomo, trzeba rozbierać części, później trzeba wziąć chemię i to czyścić, nie? Aż do takiego stanu takiego, no żeby to pomalować po prostu, ale jeszcze przed tym czyszczeniem to jeszcze ponaprawiać te rzeczy. Mi się tak wydaje bynajmniej, że tak będzie najlepiej. No ale w międzyczasie ze składaniem i czyszczeniem można to robić. Po prostu czyścić i składać, nie? Żeby to robota szła i szła, nie? No w miesiąc myślę, że mechanikowi się uda, bo tam oni to szybko, oni kurwa mają, pracują tam po osiem godzin, u Zdzicha, no to czasami nawet po dwanaście, jak trzeba coś skończyć, widzowie. A Zdzichu to mój kolega, także mój kolega na pewno to robi. Zdzichu to mi zrobi w miesiąc na pewno. Także miesiąc odcinków tu nie będzie, przy miesiąc nie będzie tego Ursusa tu niestety. No ale no co, no trzeba, trzeba to trzeba. Aż do kukurydzy tu nie będzie tego Ursusa, także. Ursusa zaś, no ja chyba go zawieźć już, nie? Myślę. Jeszcze jeden odcinek zrobimy z tych siewów, to dokończę tam sianie tamtego małego poletka. Tutaj tego Ursusa zawiozę. Będzie dobrze, panie. Będzie dobrze. Już nie będzie taki jak taki brzydki. Będzie zrobiony w końcu.
Ile on ma? No mało ma, bo to świeże po, po tego to... Ten dwa miesiące temu był odebrany z, od mechanika, także no ten Ursus też jest świeży jeszcze, nie? No ten to już robi w polu, a tamten też będzie robił, tylko ten to, ten to już dotarty jest porządnie, a tamten to będzie też trzeba go jakoś dotrzeć. No a akurat w kukurydzy myślę, że się dotrze. No bo przy pryzmie będzie i będzie ubijał, no bo może tak będzie najlepiej. Akurat pola kukurydzy mam fajne, także będzie elegancko. Znaczy no jedno pole na razie mam, ale nie wiem, czy mi jakieś pole nie dojdzie od któregoś sąsiada, który nie hoduje krów, no to może mi odda, no bo ja nie potrzebuję, tak, także ja już to na długo nie wystawiam, jak ktoś ma tego, to niech daje. Ja chętnie mu wykoszę, mu zapłacę nawet za to pole, że mogę sobie to zebrać i tyle, nie? A oni mi powiedzieli, nie ma za darmo, nie? Niektórzy. Tylko muszę się jeszcze iść dogadać, a to tam chociaż im flaszkę postawię, żeby nie było. I tam dzieciakom coś im pokupuję, chociaż tym, tym, żeby nie było. A ja sobie to zabiorę, po prostu im to uprawię od razu. Oni tam powiedzieli, że sobie mogę na tą kukurydzę tam byle coś siać, nie? Po prostu dam im flaszkę, żebym mógł to pole mieć i tyle. Oni tam nie będą się kłócić o nic. Widzowie. Także elegancko, no. No. Ile mamy w tym? No, sto lit. Nie starczy nam na to pole, znając życie. Na pewno nie starczy. Będzie trzeba jechać do tego dopełnić. No to może się przejedziemy akurat, bo na odcinku to tak za bardzo też nie ma co robić, to wiecie, o jedenaście minut odcinka, no to ja wam już tutaj oczywiście wspomnę o łapkowaniu, subskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem, że was nic nie minęło. I napiszcie tutaj hashtag jęczmień, ja przypnę wam serduszko, żeby nie było. I napiszcie hashtag odcinek, zobaczymy, kto ogląda do tego momentu. Czyli dwa hasztagi, jęczmień i odcinek, zobaczymy, kto będzie oglądał cały odcinek, a kto nie. Zobaczymy. Ja wszystko widzę, nie? Mm, tak będzie trzeba jechać i tak. Mm, trzydzieści minut może nagram wam ten odcinek. Zobaczymy ogólnie, jak będzie to szło teraz.
Dopóki rodzice nie przyjadą do, do domu. Bo niestety, ale to nagrałem właśnie w takiej chwili. Żebyście mieli po prostu co oglądać. No wiatr wieje. Zajebiście, naprawdę. Super wiatr po prostu, naprawdę. Jeb do góry. Też jeszcze pracuję nad tym bizonem, bizon packiem po prostu do tutaj do tej siedemnastki, no i, i no i po prostu no coś tam powoli robię. Będę ogólnie, będzie tych bizonów mnóstwo w tym paku, po prostu będzie mnóstwo. Bo każdy będzie robiony na osobnych teksturach po prostu, bo bez sensu robić. W farmingu jeszcze tym to fajnie wyglądają na fototeksturach te bizony. I naprawdę robię na fototeksturach jeszcze, ale chcę, żeby każdy był jakiś unikatowy po prostu i będą tu w wszystkich jakichś takich najróżniejszych wersjach wszystko. No i też trochę na tym pracy jest niestety. Na razie mam tylko dwie wersje, bo chciałem się skupić na razie nad dwoma wersjami. Czyli wersję Z zero pięćdziesiąt sześć miodowego i pomarańczowego. Na razie te dwa. Oczywiście bizony będą na skrypcie polskiej trzydziestki. Coś takiego po prostu. No najlepiej, najlepsze bizony jakie były tu do siedemnastki, takie, które nie bagują z innymi modami. Bo tu są fajne sześćdziesiątki teraz są do tej siedemnastki, czyli od Ursusa Oporem, którego serdecznie pozdrawiam i gratulacje z, pięćset, z okazji pięciuset subskrybentów. Naprawdę gratulacje. Brawa, brawa się należą. No bo jednak dołączyłeś na tego YouTube'a w okresie, w którym ja też coś tworzyłem na tym kanale. Może czasami nawet był chyba taki moment, że mnie przebijałeś, ale ja cię i tak szybciej przebiłem, no bo no bo ty miałeś, pamiętam, czasami ty masz czasami takie przerwy miałeś, no teraz, teraz dosyć często się udzielasz przez ten, przed tymi świętami się zacząłeś często już udzielać. Ale miałeś właśnie takie coś, miałeś, miałeś. Ale pozdrawiam i zapraszam na kanał jeszcze Majstra, który nagrywa wraz z Ursusami Oporem takie film, materiały z siedemnastki, na przykład wywóz obornika i nie tylko. Myślę, że jak oglądasz, to będzie ci miło. I tam zostawcie, bo teraz chłopak leci po sześćset, a tam majster chyba nie wiem po ile leci.
A też wpadnijcie. Linki zostawię wam w opisie w sumie. W, w, w komentarzach dam, bo w opisie już nie będę zostawiał, tylko w opisie dam. Będziecie mieli przypięte tam wiadomości. No co, braknie no mnie? Braknie. I tak będę musiał jechać i tak. Ale praktycznie to zobaczcie, tamto pole to jednak kuźwa trochę obsiałem na tym siewniku. Dobra. Ogólnie fajny siewnik ten Rabe Work, Rabe, tak? Rabe Work. Chyba coś takiego. Rabe Work, Work. Cholera mnie to obchodzi w ogóle, jak to się czyta. Ważne, że to spełnia swoje zadanie. Kamień. Tam spierdalaj na to pole. Weź ten koło kamienia, tu przyjadę i wezmę, ale na razie niech se tam leży. Po prostu jest ciężki, nie chcę, nie da się go rady przenieść. To musiałem go tam chociaż, żeby mi nie przeszkadzał. Widzowie. Nie uda się na tym obsiać już. Może te dwa, tutaj te dwa paski się uda, chociaż też będzie pewnie ciężko. Ale poprzeczniaka się już nie uda zrobić. Dobrze, mam tylko włączoną tą bronę aktywną, to mniej nasion idzie ogólnie, widzowie. Żeby tak dziesięć sztuk tych nasion jeszcze zostało. Może, czekajcie, u, powinno się udać, wiecie? I pojedziemy sobie po nasiona. Hej, pole całe, całe będzie, ja pierdolę. Całe na tym jednym siewniku. To było chyba dwieście sześćdziesiąt siedem litrów napo-, napełnienia tego siewnika, także no starczyło na styk.
Dobra, mamy. Tu trzeba podnieść, wiadomo, do transportu. I my sobie jedziemy tutaj na dróżkę, sobie wyjedziemy, której mało korzystam ogólnie, widzę. To jest naprawdę niepojęte, że z tej drogi to nigdy praktycznie nikt nie korzysta na tej serii. Nawet ja tu nie korzystam. A jednak jest ta droga, także trzeba trochę pokorzystać. No i lecimy. Nie wiem, ile minut odcinka jest, nawet nie patrzyłem. Sprawdzimy, sprawdzę, jak to jedziemy na sklep. Bo nie będę teraz, bo jadę, to nie będę tak kombinował tu nic. No. Jak tu jest jakieś, jakieś pole kukurydzy, to chętnie dobiorę, widzowie, bo kukurydza to mi się przyda. Na kiszonkę. No tu widzę, że nic nie ma chyba takiego ciekawszego z tej kukurydzy, chyba że tu po lewo jeszcze będzie jakieś pole. A, bo to pole tego jest chyba. O kurwa. To jest pole takiego sąsiada. A jest kukurydza, to jest tego. Tego, jak on ma? Mańka. A Maniek te. A Maniek właśnie przyszedł do mnie i się pyta, czy nie chce kukurydzy, żebym sobie skosił. No to chyba go wezmę, tą kukurydzę i skoszę. To jest kawałek pola, kurwa. To wiecie ile tu, wiecie jaka fajna akcja by kukurydzy tu była? Na pewno by nam obu, na pewno nam widzowie, mi i wam by się spodobała ta seria, ta, ta, ten, ta kiszonka tutaj. A, tylko Zetora muszę wziąć, bo a ja muszę nawrócić, bo tu bo tu z Zetorkiem to ładowałem tego Big Backa, a tu trzeba go dokończyć, do końca wypróżnić. To ile napełni, to mi napełni. Tutaj, żeby tak prosto jakoś go nabić. O.
O. Dobra, i zobaczymy na mapce, co ja mam najwięcej posiane, widzowie. Hmm, czekajcie, gdzie mam tu swoją gospodarkę? Tu mam swoją gospodarkę. Eee, czekajcie, tu mam to pole. Czyli tutaj mam jęczmień. Tutaj mam te dwa pola. Tu mam, no, te dwa, nie, to jedno pole, ale tu, nie, dwa pola mam, sorry. Te dwa pola mam. Tu mam tego, tu mam żytko, tu mam owiec. No jak to żyto możemy zasiać w sumie. Albo nie, wiecie co? Zasiejemy jednak tam albo jęczmień, nie wiem, zobaczymy. Owiec możemy tam dać w sumie, to małe pole, to tam tyle, żeby tylko bizon sobie wykosił. Owiec, nie pamiętam jak to jest to. O fuck, kurwa, zagapiłem. Jedź, jedź, jedź Hendryk, jedź, bo ja nie mam czasu. Właśnie miałem spać, dzisiaj się odcinek nagrywa. Widzicie, widzowie, dwadzieścia trzy minuty. Dobra, jedziemy do Walej. Dobra, no żeby też nie sobie dzisiaj wszystkiego, bo jeszcze na koniec będzie ten wóz Ursusa do mechanika. To jedziemy na, na gospę i zakończymy odcinek, nie? Żeby to nie było. Albo pojedziemy na to pole od razu, to tam dookoła może jeszcze przejadę i zakończymy dopiero. No. No też, że coś móc zrobić na kolejnym odcinku, no bo wiecie, no tak nie robić nic to... Kuźwa, tylko czym ja będę kopał ziemniaki zaś jak Ursus pójdzie do tego. Przecież muszę go dokop... E, to za torem najwyżej będziemy kopać. No, no bo tak z jeden, dwa odcinki tego Ursusa nie będzie niestety. Licząc z odwozem oczywiście, do mechanika. No to już jeden dzień, już jeden odcinek go nie będzie praktycznie. Drugi odcinek go też nie będzie. No widzicie. Tutaj jeszcze mógłbym w sumie... Wiecie co, to w sumie jeszcze... Tą łąkę, bo to... Tylko tu muszę bronę aktywną włączyć.
A tu bym ustawił... A tylko jak jest włączony, to mogę. To bym ustawił, a to niech będzie łowiec. To skosimy te dwa pola razem i tyle. Ta łąka i tak mi jest niepotrzebna. A z tym to już ma co robić, widzicie? Patrzcie. Ursus ma co robić z tym zielskiem. Dobra. To będzie odcinek siew jęczmienia i owsa będzie. No. Ja to będzie na tym kolejnym odcinku z odwozu robić to pole, tylko sobie jadę dookoła, żeby już mieć taką obwódkę zrobioną. A tu będą piękne żniwa, jak tu będzie już te, będzie, będzie tego, nie? Jeszcze będzie tutaj zmiana tego bizona na tego, co nie baguje po prostu rozgrywki. No niestety bizon trochę się zmieni. No ale myślę, że to wyjdzie na korzyść na tej serii po prostu i będzie lepsze po prostu, no bo jednak siedemnastka się już kojarzy bardziej z Udimami i z tym wszystkim, do tego przy tym zostańmy. I widzicie, te maszyny na Udimie też tej siedemnastce lepiej wyglądają niż te takie na fototeksturach, także tak zostaniemy i po prostu tą, tego bizona też zmienimy. No bizon będzie na fototeksturze, ten jest na zmianę, no ale niestety. Ale to będzie lepiej, będzie wyglądał praktycznie jak na Udimie trochę. Nie będzie się błyszczał niestety. Ale coś za coś, widzowie, coś za coś. Bizon za Ursusa, nie? Będzie zastąpiony po prostu. A tu Bizon będzie miał kurwa je-, jazdę kurwa wodną. Dobra. To by było na tyle w sumie dzisiejszego odcinka. Do kolejnego odcinka życzę wam miłej niedzieli, jutrzejszego poniedziałku i ogólnie całego tygodnia. Do kolejnego odcinka.